Parametry biofizyczne człowieka się zmieniają, ale już dalej jakby nauka nie sięga, nie potrafi wyjaśnić istoty tych zagadnień. To znaczy coś rzeczywiście się zmienia, można to zarejestrować, ale jak to wpływa na odczucia człowieka, na jego przeżycia. Tutaj niestety nauka nie potrafi odpowiedzieć na to pytanie.
Miejsce to badał również legendarny, nieżyjący już radiesteta Zbigniew Zbiegeni. Stwierdził on, że na terenie wykopalisk doświadczył rzeczy niespotykanych przy zwykłych zjawiskach naturalnych. Już wkrótce zobaczymy współczesne badania wokół wawelskiego miejsca mocy. Jakie będą ich wyniki?
Jeżeli chodzi o te zjawiska, które są mierzalne metodami radiestezyjnymi na przykład, jeżeli chodzi o czakram wawelski, to następuje też zwiększenie aury człowieka. Aura człowieka to jest otoczka energetyczna, którą można też rozpoznać na tak zwanej fotografii kirlianowskiej, czyli fotografii w polu wysokiej częstotliwości. I były prowadzone pomiary przy pomocy różnych metod radiestezyjnych, doświadczonych radiestetów, którzy stwierdzili, że następuje jednoznaczne powiększenie aury poprzez to, że człowiek znajdzie się w oddziaływaniu czakramu, oczywiście jeżeli się otworzy na to oddziaływanie.
Zaprezentujemy Państwu szereg badań, które zweryfikują tę legendę.
Po II wojnie światowej przeprowadzono badania radiacji czakramu wawelskiego. Magister inżynier Władysław Rzepecki, pracownik Instytutu Fizyki Jądrowej, radiesteta, ustalił, że na głębokości 1200 metrów pod kaplicą świętego Gereona znajduje się silne centrum promieniowania energetycznego. Również współczesne badania radiestezyjne zdają się potwierdzać podania mówiące o Wzgórzu Wawelskim jako o centrum energetycznym. Przyjrzyjmy się zatem, w jaki sposób badania te zostały przeprowadzone. Naszym gościem jest pan magister inżynier Jan Zych, członek Międzynarodowego Stowarzyszenia Wybitnych Uzdrowicieli, mistrz radiestezji i bioenergoterapii. Proszę nam powiedzieć, czym jest właściwie radiestezja?
Radiestezja jest nauką, można powiedzieć, którą zajmuje się odczuwaniem promieniowania. Moc promieniowania można stwierdzać albo za pomocą ilości obrotów wahadła, albo można za pomocą planszy radiestezyjnej.
Mimo wprowadzonych zakazów i ochrony, niezależni radiesteci i geomanci Leszek Matela, Jacek Paryła i Jan Zych spróbują zbadać promieniowanie przy drzwiach kaplicy.
Badaniem czakramu wawelskiego zajmuję się już od 1985 roku, także innych miejsc mocy. Co wychodzi z tych badań? Otóż w takim miejscu, jakim jest Wawel, występuje bardzo silna energia. W radiestezji wprowadzono tak zwaną skalę Bovisa. Ona zakłada, że promieniowanie ciała ludzkiego, zdrowego człowieka wynosi 6,5 tysiąca jednostek. I teraz na przykład na Wawelu, jeżeli mierzymy tę energię, to te energie sięgają 120 tysięcy jednostek. Koncentruje się po prostu w takich miejscach pewne siły Ziemi i kosmosu. Innymi zjawiskami, które występują w takich miejscach mocy i czakramach Ziemi, są linie geomantyczne, zwane też strefami geomantycznymi albo z angielska ley lines. I są to strumienie energetyczne, pasma energii, które łączą różne miejsca mocy. I na Wawelu krzyżuje się aż 7 takich linii. Prowadziłem kiedyś takie pomiary z radiestetą krakowskim i fotografikiem Jackiem Paryłą i namierzyliśmy kąt, pod jakim te występują na Wawelu poszczególne linie geomantyczne. Następnie te linie umieściliśmy na mapie i zobaczyliśmy, gdzie one dalej przechodzą.
Wedle badań naprzeciwko wejścia do kaplicy przecina się aż 7 potężnych linii geomantycznych Ziemi. Jaki wpływ ma takie nagromadzenie kanałów energetycznych? Czy każdy może ten wpływ dostrzec?
Bardzo ważną rzeczą jest, aby rzeczywiście na to promieniowanie się nastawić. To można porównać do takiej prostej rzeczy. Jak na przykład słuchamy radia i nie skupimy się, no to powiedzmy to słuchanie muzyki będzie takie dosyć nieproduktywne. Natomiast jeżeli wsłuchamy się w muzykę, to skorzystamy z tego utworu. I tak samo właśnie jest w tym przypadku. No ja miałem też taki bardzo dziwny przypadek i nastawiłem się na odbiór promieniowania czakramu wawelskiego, wziąłem wahadło do ręki i w tym momencie dostałem takiego przepływu energii, że zacząłem się cały dosłownie trząść i wahadła po prostu tak jakbym do prądu był podłączony. To było niesamowite wrażenie. Zresztą nie tylko ja byłem przy tym. I stwierdziłem, że rzeczywiście taka energia istnieje, tylko trzeba tą umieć energię przyjąć.
Czy na podstawie osobistych doświadczeń odwiedzających i szczególnych badań trzech niezależnych radiestetów można stwierdzić, że rzeczywiście na Wawelu istnieje miejsce mocy? Czy też jest to tylko legenda, być może zapoczątkowana przez samego Henryka Sienkiewicza i polskich ezoteryków? W jaki sposób odnieść się do zjawisk tak trudnych do zmierzenia?
Wawel, siedziba królów polskich. Niezwykłe miejsce położone na wyrastającej z równiny skale. Nie można zaprzeczyć, że miejsce to musi mieć szczególne właściwości. Jaka jest jednak ich natura? Być może rzeczywiście znajduje się tu czakram. Jednak dlaczego dyrekcja walczy z jego legendą, dzięki której sława tego miejsca sięga daleko poza granice Polski? Wawel nadal pozostaje tajemnicą. Zapraszam Państwa na kolejne spotkanie w strefie